I teraz, moje drogie panie, nasze spodnie Animal przede wszystkim świetnie leżą, bo wchodzą wysoko. Po drugie, mają świetną tkaninę, bo to jest taka miękka, lekko włoskowa jakby, w-, włoskowa, woskowa tkanina. <laughs> Trudne, ale powiedziałam to. Słuchajcie, i ona ma w sobie taki właśnie, jak widzicie, taki trzy D jakby to było, prawda? Taki fajny hologramowy kolor. One są tak ładne, <laughs> słuchajcie, genialne. Mamy kolor czarny, mamy kolor kawa i mamy kolor czarny. Wszystkie są takie ładne i tu wymiarki, przypominam Wam, w, pa-, w pasie mają od sześćdziesięciu ośmiu do stu dwudziestu w talii, do stu dwudziestu w biodrach, dziewięćdziesiąt dziewięć długość całkowita zewnętrzna nogawki. Mięciutkie, takie lekko, dziewczyny, to jest takie ćwierć ocieplenie, nie takie ocieplenie jeszcze na zimę, zimę, tylko one są już takie, wło-, wo-, wo-, mają lekki, milutki włosek od środka, ale bardzo cieniutki. I one to już jest osi-, oczywiście jesienny model. Dziewczyny, super. Cena sto dziewięć złotych. X dwadzieścia osiem dwadzieścia trzy beż. X dwadzieścia osiem dwadzieścia trzy kawa, ale piękna ta kawa, kawa espresso. I dziewczyny, te czarne mnie zachwycają. Piękne są. I czarne. Cena jest bardzo atrakcyjna. Dziewczyny, jedna rzecz, do której Wam powiem. Tutaj czasami do pasków wkładamy jakieś gadżetowe paski. Ten pasek jest taki sobie, powiem Wam szczerze, dlatego Wam troszkę zrobiłam lepszą cenę, że jak Wam się on nie podoba, to można go wyjąć. Także tak, dziewczyny, mówię uczciwie jak jest. E, troszkę tak zrobiłam to na odległość, nie jest on taki jakoś, jakbym, e, sama, em, oczekiwała. Także dziewczyny, zamiast sto dwadzieścia dziewięć złotych macie sto dziewięć, a pasek ja jest, to jest. <laughs> Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Buziaczki, dziewczyny, zamawiajcie, zamawiajcie, a ja zaraz Wam prezentuję kolejną rzecz.